Dzisiaj pokażę, jak uzyskać swój świat hardcore. Ale mam fajną nazwę. No, nazwa to... Po prostu ta nazwa taka, że nie wiem. Jak giniemy. Jak studia, bo ja mam studnię fajną i mnie zjadła. To po prostu obserwuj świat. Tak. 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 Zielony. I piszemy se ga memodę. Survira czy Kiletif, kto woli. No i mogę rozpocznąć fajny świat. No nawet mam zielone.